Kurczę, kiedyś było ich więcej. Może dlatego Marta mnie opuściła. Blejtram jest włochaty jak małpolut, a ja nie mam włosów nawet na klacie. Szkoda, że nie żyję w starożytnym Egipcie. Nawet najbardziej pierzaści faraonowie golili wtedy głowy do samej skóry i wkładali peruki. Bez obawy, to tylko moja wyobraźnia.
Sprzedaż wysyłkowa.
Halo? Y, mógłbym zamówić czuprynkę?
Dwutygodniowa czy miesięczna kuracja?
A czym to się różni?
Przy dwutygodniowej włosy odrastają panu tylko na głowie. Przy miesięcznej również na innych częściach ciała. Gratisowo dodajemy suszarkę i komplet grzebieni. Cena zestawu czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus V A T.
To ja poproszę zestaw na cały miesiąc. Stendhal powiedział, że kobieta przymierzająca kapelusze przymierza się do nowej miłości, a mężczyzna przymierzający kapelusze usiłuje uwolnić się od dawnej. Jeśli można doradzić, poprzedni berecik był bardziej twarzowy.
Lukałeś coś, Junia?
Ten leszcz dostawiał się do mnie.
Jednak Stendhal nie miał racji.
Na co ci to było?
To retoryczne pytanie.
To jakieś nieporozumienie, ta pani mnie źle zrozumiała i ja chciałem tylko pomóc.
Chcesz wlecieć przez drzwi czy przez okno?
Ale zaraz, ja tego faceta skądś znam.
Czaban, lutuj go!
Oglądałeś walkę?
Nie miałem wyjścia, żeby uratować zęby, musiałem zagrać wiernego fana pana Czabana. Tylko w y, telewizji kumple chcieli oglądać telenowelę, ale ich przegłosowałem. To znaczy, wiesz, przekonałem. Kapitalnie. Klinowałeś.
Klinczowałeś. Tym razem ci daruję. Jak się nazywasz?
Gustaw Milski.
Zenek Czaban. A to moja narzeczona Niunia.
Miło mi.
A ty, Gustaw, czym robisz?
W y, nieruchomościach.
Czym?
Handluję mieszkaniami.
I domami też?
Mhm.
Poddasze w czteropiętrowcu. Czteropiętrowym, tak. Nie. Stare budownictwo, siedemdziesiąt metrów plus...
Gacuś, możemy porozmawiać na osobności?
Nie gadam z tobą, Glizdo. E, plus skosy. E, oczywiście cena do negocjacji.
Agata, co kobietę najbardziej pociąga w mężczyźnie?
Słucham?
Co najbardziej pociąga kobiety w mężczyźnie?
Nic.
No tak, spytałem niewłaściwą osobę. Ale tak generalnie.
Intelekt.
A cechy zewnętrzne?
Pieniądze.
Wiesz, miałem na myśli raczej takie rzeczy jak wiek, kolor oczu, wysoki czy niski.
Wysoki albo niski. Zależy od gustu.
Wyjątkowo wyczerpująca odpowiedź. Blondyn czy brunet? A może łysy, siejący?
Dla mnie to nie ma znaczenia.
Przecież łysi też są bardzo atrakcyjni.
Tak? Wymień jakiegoś.
Mussolini, Kojak,
Oleksy.
Dzięki, Gacuś, Oleksy.
No faktycznie, same odlotowe chłopaki.
O, siemanko, Gustaw.
Witam. Zapraszam do mojego biurka.
Znalazłeś coś dla nas?
Przygotowałem mnóstwo fantastycznych ofert. Błagaj, błagaj. Załatwię wam taką chatę, że mózg stanie.
Żeby tylko sypialnia była duża. Nie, nie, nie?
Przepraszam, możemy jedno zdjęcie z panem zrobić? Bardzo proszę.
Nie.
Kiepsko panu sfastrygowali ten łuk.
Sam se zszyłem. Co tu pisze, Niunia?
Chirurgia plastyczna? Der Borys Wasylu.
No, niech pan wpadnie do mnie do kliniki, to zszyję pana gratis.
Tak?
Uh-huh.
To chodźcie, zrobimy sobie zdjęcie.
No, no Gustaw, no zrób nam zdjęcie, no. Ja? Gustaw, weź, zrób mi zdjęcie jedno, no.
Yy, Klaudiusz, bliżej. Pani Niuniu? Uśmiech.
To jest.
Seks.
No to za tych, co przed nokautem.
Szkoda, że nie dowaliłeś temu Lewisowi.
Człowieku, <laughs> walka była ustawiona.
Ustawiona?
No za co kupiłbym ten dom? Jakbym chciał, to bym tego bambusa zawiązał na supę.
To znaczy się podłożyłeś?
Ty uważaj, co mówisz. Czaban nigdy się nie podkłada.
Spokojnie, Zenek.
To polej Gucia. Byś miał czterdziestkę na karku, to też byś myślał o kasie, a nie o kutasie. Trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać.
Chcesz się wycofać z boksu?
Kiedyś trzeba. Człowieku, ja stoczyłem dwieście walk. Wszystkie żebra mam połamane. Niedługo nie będziemy stać na lekarza. Widzę podwójnie i to nie tylko po gorzale. Kierunki mi się mylą. Ja nie chcę zostać warzywem jak ten Muhammad Ali. Co nie, nie? Polej Gucio. A ja skoczę się odpryskać.
Kiedy ślub?
Pan Gustaw Milski? Mam paczkę dla pana.
O kurczę, to czuprynka. Byle Gacuś nic nie wywąchał, bo będzie się nabijał. Ja jestem Gustaw Milski.
No proszę pokwitować. Do widzenia.
Do widzenia.
Od kogo to?
Nie wiem, potem zobaczę.
Ja rozpakuję.
Ja...
Hmm.
No, zwykła suszarka.
Czuprynka, płynna porost włosów. Po co ci to? Gustaw, przecież ty masz włosy.
Ale nie tyle, co kiedyś.
Czasu nie cofniesz.
Znalazł się filozof, ty masz sierść jak cocker spaniel, ale poczekaj. Za miesiąc przestaniesz się ze mnie nabijać.
Człowieku, tego się nie pije, tym się smaruje. <laughs> Na twoim miejscu odesłałbym to badziewie z powrotem. Że coś ściema dla naiwniaków, żeby wyciągnąć od nich kasę.
Co ty nie powiesz? To dlaczego przysłali suszarkę i grzebień? Za dwa tygodnie będę miał pióra jak Winnetou. A za miesiąc
Co, co za miesiąc?
urosną jeszcze w innych miejscach.
Gdzie? Na jajkach?
Tam nie wypadają. Mówiłem o